W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do Świętego Mikołaja. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Mikołaju, Cudotwórco, módl się za nami. Święty Mikołaju, Wspomożycielu ubogich, módl się za nami. Święty Mikołaju, obrońco dziewic, módl się za nami. Święty Mikołaju, opiekunie żeglujących, módl się za nami. Święty Mikołaju, wskrzesicielu umarłych, módl się za nami. Święty Mikołaju, odnowicielu świątyń Bożych, módl się za nami. Święty Mikołaju, pocieszycielu strapionych, módl się za nami. Święty Mikołaju, ucieczko chorych, módl się za nami. Święty Mikołaju, biskupie cudownie wybrany, módl się za nami. Święty Mikołaju, dobry pasterzu wiernych, módl się za nami. Święty Mikołaju, pogromco złych duchów, módl się za nami. Święty Mikołaju, Słowa Bożego głosicielu, módl się za nami. Święty Mikołaju, walczący ze zbrodniami, módl się za nami. Święty Mikołaju, zdrowie niemocnych, módl się za nami. Święty Mikołaju, podporo więźniów, módl się za nami. Święty Mikołaju, strzegący tajemnic, módl się za nami. Święty Mikołaju, szczodry jałmużniku, módl się za nami. Święty Mikołaju, miłujący ubóstwo, módl się za nami. Święty Mikołaju, podporo wstrzemięźliwości, módl się za nami. Święty Mikołaju, opiekunie sierot, módl się za nami. Święty Mikołaju, opiekunie rodzin, módl się za nami. Święty Mikołaju, naśladowco cnót Chrystusowych, módl się za nami. Święty Mikołaju, pośredniku nasz u Pana, módl się za nami. Święty Mikołaju, ratunku konających, módl się za nami. Święty Mikołaju, wybawicielu dusz czyśćcowych, módl się za nami. Święty Mikołaju, ucieczko w każdej potrzebie, módl się za nami. Święty Mikołaju, Ojcze nasz najlepszy, módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Mikołaju, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Miłosierny Ojcze Niebieski, dziękujemy łaskawości Twojej za to, że świętego Mikołaja naznaczyłeś nam jako patrona i opiekuna. Racz nas przez całe życie prowadzić drogą przykazań Twoich, abyśmy, będąc z łaski Twojej wezwani za Jego przyczyną, służyć Ci mogli na wieki ze świętymi w niebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Prośba do świętego Mikołaja. Miłosierny Boże, wołamy o Twoją łaskę za wstawiennictwem świętego Mikołaja Biskupa. Czuwaj nad nami wśród wszelkich niebezpieczeństw, abyśmy mogli bez przeszkód kroczyć drogą wiodącą do zbawienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Święty Mikołaj urodził się w 270 roku i określa się, że zmarł gdzieś 6 grudnia 345. Święty pierwszych wieków chrześcijaństwa, biskup Myrry, jeden najbardziej znanych i lubianych świętych ze względu na jego szczodrość w obdarowywaniu potrzebujących. Zaliczany do grona 14 wielkich wspomożycieli Kościoła katolickiego, czczony również w Kościele prawosławnym jako uczestnik soboru łączącego oba kościoły. Święty, do którego zwracają się dzieci, patron bezinteresownej dobroci, handlowców, żeglarzy, kupców, więźniów niesprawiedliwie oskarżonych, pomyślnego zamążpójścia i urodzenia dzieci. Dziękujmy wspólnej modlitwie świętemu Mikołajowi. Oddajmy nasze rodziny, nas samych, wszystkie intencje, które nosimy w naszych sercach, prosząc Matki Bożej też wstawiennictwo za nami grzesznymi. Mamo, miej nas w swojej opiece, a święci, a szczególnie w dzisiejszym dniu święty Mikołaju, Bądź przy nas, wspieraj nas, opiekuj się nami. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Święty Mikołaju, módl się za nami. Święty Mikołaju, módl się za nami. Święty Mikołaju, módl się za nami. Modlił się za wszystkimi brat Krzysztof Paulista z Częstochowy w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.